Hej!
Cześć!
Witajcie na kanale MegaDyskont, a w dzisiejszym odcinku jest z nami Barbie i jednorożec.
Uhuhu.
To tęczowa seria Dreamtopia. Chcecie dokładniej poznać zestaw? To koniecznie zostawcie kciuka w górę.
A mnie się, kochani, najbardziej podoba jednorożec, ponieważ zobaczcie tutaj, dajemy mu pićku, a on później będzie siusiał tęczą. Czyż to nie słodkie?
Poznajcie naszą uroczą główną bohaterkę, czyli Barbie, która jest w tęczowej stylizacji. Ma przepiękną różową koronę, różowo-fioletową bluzkę, a najbardziej zachwycam się tą piękną, długą spódnicą w gwiazdki. Zobaczcie, to są wszystkie kolory tęczy.
Zobaczcie, ja natomiast mam mojego jednorożca, spójrz tylko na jego grzywę. Jest też taka tęczowa, do góry ma swój róg, a jaką fajną morską ma tutaj właśnie grzyweczkę. Tutaj są jakieś takie, spójrzcie, medaliony, które go ozdabiają. Kolor ogonu ma też taki, zobaczcie, morski i do tego jest specjalna buteleczka, żeby dać pić naszemu jednorożcowi. Kochani, zobaczcie, prócz jednorożca i naszej Barbie mamy też tęczową zagrodę, do której sobie wstawimy teraz tego kolorowego kucyka. Dobrze, zobaczcie, mamy też tutaj taki koszyczek, czyli miejsce na jedzenie dla naszego jednorożca, ale gdzie jest jedzonko? Musimy szybko znaleźć. Tam, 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 popatrzcie, jest jedzonko, mamy tutaj różowe jabłuszka. Umieścimy je sobie po tej stronie. I do tego mamy jeszcze, zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć marchewek. Ulala! Jestem ciekawa, czy jednorożec już chciałby coś zjeść. Zobaczcie, poniuchał, ale na razie głodny nie jest. Mamy tutaj specjalną szczotkę o kolorze niebieskim i teraz w wolnej chwili uczeszemy naszego konika, w sumie kucyka. Popatrzcie, on też musi bardzo ładnie się prezentować, trochę mu się włosy rozczochrały. Mamy tutaj grzywę i jeszcze ogon. Patrzcie, idzie Barbie, która teraz będzie czesała swojego kucyka. Tadam! Ja mam tutaj jeszcze taki fajny, specjalny kocyk, którego umieszczę o sobie tutaj. Może kucyk będzie chciał sobie na nim odpocząć. Zobaczcie, nawet się tutaj zmieścił. Do kompletu mamy jeszcze stoliczek. Na stoliczku położymy butelkę, która niedługo będzie napełniona wodą. Do tego mamy jeszcze, zobaczcie, szczotkę. No i jeszcze tutaj są specjalne spineczki do ozdoby.
Teraz czas wystylizować naszą Barbie. Jest dołączona do zestawu taka super duża szczotka, czyli ogarnie ładnie jej, słuchajcie, bardzo długie, gęste blond włosy. Okej. I myślę, że tak wygląda super. Co wy na to, abym zrobiła jej jednego warkoczyka z tyłu? Nasz kucyk chyba jest głodny, bo podąża do zagrody, w której są schowane jego pyszne smakołyki. Co wybierasz? Oj, chyba chce marcheweczkę. No dobra, to nakarmimy naszego kucyka marchewką. Mmm, miam, ale dobra.
Kucyk się już najadł, czas go napoić. Teraz idę, słuchajcie, nalać wody i zobaczycie, co się stanie.
Mam w miseczce wodę, teraz sobie ją troszeczkę napuszczę do naszej buteleczki. Wystarczy ją delikatnie przycisnąć i wtedy napełni nam się buteleczka. Myślę, że tyle wystarczy. Za chwileczkę najwyżej weźmiemy więcej, chociaż poczekajcie, może wezmę od razu więcej. Ok, mam prawie pełną buteleczkę. Położę naszego konika w miejscu, w którym się załatwia. Niech to będzie jego toaleta. No i teraz musimy wsadzić tą buteleczkę do jego pyszczka i mocno nacisnąć, tak żeby woda do niego się dostała. Zobaczcie, on już siura, słuchajcie, i robi się nam pod spodem piękna tęcza. Czy wy to widzicie?
Czy wy to, dzieciaki, widzieliście? To po prostu była magia. Ja muszę to zobaczyć jeszcze raz. Uwaga, weźmiemy tego, słuchajcie, jednorożca. Damy oczywiście Izie. Proszę bardzo, zaopiekuj się jednorożcem.
Dziękuję, ale zobacz, jak ładnie!
No właśnie chcę pokazać to dzieciakom. O rety, tylko muszę uważać, żeby mi się tutaj nie wylało. Woda już chyba w miarę wsiąknęła. Zobaczcie w ogóle, jak to się mega prezentuje. Prawdziwa magia. Zamienił się kucyka. Zobaczcie, on tutaj wędruje sobie. A może niech idzie sobie w tą stronę. Tam, tam, tam. I on powiedział mi na ucho, że jest głodny. Zobaczcie, on idzie sobie tutaj i uh, zobaczył jeszcze przepyszne jabłuszka. Ja mu pomogę, wyciągnę mu y, z tego, słuchajcie, koszyczka i będzie sobie teraz jadł. Zobaczcie, jak on szamie. Miam, miam, miam. Chyba mu smakuje, aż mu się uszy trzęsą.
Jednorożec się, się już najadł i uwaga, uwaga, ja Wam jednej rzeczy nie pokazałam z Izą. Tą zagrodę możemy sobie otworzyć właśnie w ten sposób i bez problemu nasz kucyk może sobie wejść do zagrody.
Wow, ale jestem z Ciebie dumna! Zrobiłaś siusiu w odpowiednie miejsce i zrobiłaś tak piękny tęczowy rysunek.
Kochani, my już kończymy dzisiaj z Wami zabawę. Wydajcie znać w komentarzu, czy ten zestawik z Barbie i z tym słodkim jednorożcem Wam się mega podobał. Mi najbardziej się, słuchajcie, podobał, no nie będę ukrywać, jak zrobił siusiu i pojawiła się mega, ale fajna tęcza. Zostawcie koniecznie kciuki w górę, wpadajcie na nasze Instagramy, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!